Dzisiaj bardzo szybko y, odebraliście rywalom ochotę do gry, szybko udało wam się kilka goli strzelić, no i właściwie, właściwie było po meczu. Spacerek dla was, czy, czy zostawiliście jednak trochę zdrowia?
Nie, zostawiliśmy dużo zdrowia. Przede wszystkim każdy, każdy od nas chce pokazać to, co potrafi. I chcieliśmy po prostu strzelić jak najszybciej, jak najwięcej bramek, żeby spokojnie sobie zacząć grać.
Jak na zimę rozmawiałem z twoimi kolegami, to mówili, że jeszcze trochę tych wzmocnień potrzebujecie. No i ty jesteś chociażby jednym z, z wzmocnień przed tym sezonem. Jaka jest twoja rola w drużynie?
Na początku jak przychodziłem, no to miałem grać na obronie, ale tutaj się rotujemy z chłopakami, wiadomo, bo to jest gra szóstkami, więc cały czas się rotujemy. No i to jak trener ustali skład, to, to od niego zależy już, tak?
Y, Rywale was dzisiaj czymś zaskoczyli, czy, czy raczej nic, co, nic, czego o nich nie wiedzieliście, się dzisiaj nie wydarzyło?
Myślę, że nie wiedzieliśmy nic w sumie od rywalu, ja bynajmniej nie wiedziałem. Przygotowałem się na mecz, że będzie mecz walki, ale no to szybko strzeliliśmy kilka bramek i już u mnie mecz stał się łatwiejszy.
Wydaje się, że jesteście taką kompletną drużyną i z przodu, i z tyłu macie dużo jakości, ale jakbyś mógł taką najmocniejszą waszą cechę jako zespołu y, wybrać, to, to co by to było?
Wydaje mi się, że u nas najmocniejsze są mimo wszystko i tak indywidualności, bo każdy zawodnik ma, jest mocny indywidualnie, a drużynowo no to się zgrywamy cały czas, prawda? I jak zrobimy, chcemy zrobić awans do tej najwyższej ligi, żeby każdy mecz był zacięty i no to czas pokaże, czy awansujemy, tak.
No wydaje się, że na, na tą pierwszą ligę jesteście bardzo, bardzo mocni, ale jakbyś mógł tak ocenić, to jesteście już gotowi jako zespół na Ekstraklasę, czy jeszcze trochę tych meczów, żeby się zgrać, potrzebujecie?
Myślę, że już byśmy mogli normalnie grać w tej Ekstraklasie i pokazać, że, że nadajemy się do tej ligi.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki bardzo.